Witajcie w domu Grażyny i Janusza. A sercem domu i dumą właścicieli jest on, dywan. Dlatego Grażyna i Janusz odkurzają go 2 razy na tydzień. Wiedzą już, że inaczej kurz, brud, piach i roztocza wciskają się głęboko we włókna dywanu, a on szarzeje i jest niehigieniczny. Znają też sporo domowych sposobów na czysty dywan, przekazywanych przez gospodynie z pokolenia na pokolenie. Kiedyś, by odświeżyć kolor i zapach dywanu, stosowano sodę oczyszczoną lub mieszankę płatków mydlanych i skrobi ziemniaczanej. Plamy zapierano mieszanką wody z amoniakiem, octem i solą albo pastą z octu i skrobi. Na plamy spożywcze tajni agenci, proszek do prania, ocet, alkohol i sól. Wosk rozpuszczano żelazkiem przez bibułę. Nie jeden dywan zginął w tej walce. Błota nie wolno było zwilżyć. Trzeba było dać mu zaschnąć i usunąć szczotką lub odkurzaczem. Na sierść najlepsza wilgotna gumowa rękawica. Mocz pupila trzeba było jak najszybciej spryskać octem i posypać solą. Gdy soda stawała się żółta, można było odkurzać. Część z tych sposobów świetnie działa do dziś. Dlatego Grażyna i Janusz od razu zapierają wszystkie plamy. Ale jakie to byłoby frustrujące, gdyby musieli tylko tak dbać o dywan. Ile wysiłku i czasu. Dlatego Janusz i Grażyna cieszą się z nadejścia XXI wieku, bo regularnie oddają dywan do pralni i gotowe. Mają pewność, zostanie wyczyszczony dogłębnie, nie ulegnie żadnej szkodzie i będzie piękniejszy niż kiedykolwiek.